Cześć, witajcie na kanale Destination Waiting Room. Chciałabym krótko nagrać troszeczkę inne intro dla Was, dlatego że zobaczyłam, jak bardzo potrzebny jest kanał, gdzie kobiety mogą słuchać o tym, co przeżywają inne pacjentki po operacjach ginekologicznych, po histerektomii, po operacjach usunięcia jajnika. Jak bardzo ważne jest, żeby mówić o tym, co się z nami dzieje w trakcie, przed tymi operacjami, krótko po, jak przybliżać te tematy nie tylko samym pacjentom, ale też ich bliskim, bo patrząc na mojego męża, widzę, że bardzo dużo mężczyzn boryka się z tym, że nie ma dla nich takiego kontentu, a chcieliby wesprzeć swoje partnerki, więc jeżeli wy jako pacjentki czujecie, że dla waszego partnera czy partnerki są takie filmiki potrzebne, dajcie znać, ale chciałabym, żeby osoby, które wspierają bliskich po operacjach ginekologicznych, ale wszelkich innych również, mogły odnaleźć też dobry content na tym kanale. Witajcie!
Ja mam na imię Dagmara i dzielę się tutaj moją wiedzą i doświadczeniami zdobytymi przez ostatnie 10 lat podczas różnorakich procesów leczenia w Europie Zachodniej.
Cześć. Długo się zastanawiałam, jak podzielić moją historię choroby na etapy, bardziej strawialne odcinki, ale też żebyście wy jako słuchacze, słuchaczki mogły z niej skorzystać, może się w jakimś stopniu zainspirować, może ona wam podpowie coś, jak korzystać lepiej z badań albo jakich badań wy może potrzebujecie. I stwierdziłam, tak jak wcześniej, nagrywałam 3 miesiące po histerektomii, 6 miesięcy po histerektomii. Teraz chciałabym nagrywać w inny sposób, ponieważ moja historia, jak wielu z nas wydawało i mi też, kończy się, mi się tak przynajmniej wydawało, że kończy się na histerektomii i po niej już następuje disneyowski happy end i nie dzieje się nic. Tylko poranna rosa, bez bólu, bez okresu, bez zastanawiania się, czy w moim przypadku nowotwór wróci.
I żyli długo i szczęśliwie, kłócąc się o nieumyte naczynia. Tak miało być i naprawdę tak miało być. Jak już wcześniej zauważyłyście, ostatni odcinek był o rezonansie, o PET i o tomografię. To było mój prolog do mojej opowieści o mojej <laughs> historii medycznej, chirurgicznej bardziej i też niestety nowotworowej po histerektomii. Tak, niestety, po histerektomii, która miała być moją ostatnią operacją, była tak naprawdę efektem domino, bo po niej w maju, pod koniec maja przeszłam następną operację. Operację, która miała być praktycznie chirurgią, może nie jednego dnia, ale bardzo prostym usunięciem nerwiaka. A mianowicie na rezonansie wykonanym w lutym 2025 roku okazało się, że mam jak zwykle niezidentyfikowany obiekt w okolicach ściany jamy brzusznej. I najprawdopodobniej na tle możliwości diagnostyki radiologicznej radiolog wysunął wnioski, że jest to szwanoma, czyli nerwiak, który w ogóle nerwiaki w większości są po prostu niezłośliwe. Niestety uciskają nerwy, są komórkami, to jest jak cysta z komórek nerwowych w mięśniach. I najczęściej występują w okolicach, zdarzają się w rękach, w nogach, w okolicach szyi, głowy, natomiast rzadko kiedy w podbrzuszu, no, ponieważ ja jestem po wielu operacjach, wydawało się to rzadkie, ale jednocześnie całkiem możliwe, że na przykład jakaś komórka nerwowa oddzieliła się od statku matki i powędrowała sobie gdzieś i tam się zagnieździła, powstała i powstał nerwiak w tym miejscu właśnie. Długo zajęło lekarzom, czy to jest nerwiak, czy to nie jest nerwiak. W efekcie ja byłam już w takich bólach, bo ten ucisk na mięśnie, mimo że ta cysta była bardzo mała, powodował, użyję ładnego słowa, dysatysfakcję i złość. Po operacji, która była, jeżeli któraś z Was miała wycinany wyrostek robaczkowy, to mniej więcej blizna jest na tym samym Na tej samej wysokości, takiej samej długości, więc kolejna blizna. I dowiedziałam się zaraz po operacji, bo jednak na wyniki histopatologiczne zawsze wjeżdża histopatolog, nawet jeżeli byłby to prawie paznokieć, ale śmieję się już z tego, bo już chyba tylko mogę się śmiać. Natomiast wynik histopatologiczny był taki, że jest to niestety przerzut nowotworu. I o ile jestem w stanie wiele rzeczy zrozumieć, że przerzuty się zdarzają, o tyle w moim przypadku jest to historia rodem z science fiction. Uwierzyłabym prędzej naprawdę, że obcy wylądowali na moim podwórku, niż to, że mam przerzut nowotworu, który najprawdopodobniej istniał w tym miejscu przez kilka lat i jakimś cudem odmroził się nagle po histerektomii. Dlaczego, kiedy, po co, jak? Pytania rosną wzdłuż i wszerz. Większość lekarzy nie zna odpowiedzi, dlaczego to się wydarzyło, czy to jest jedyny przerzut, czemu on był tak naprawdę zamrożony przez kilka lat, bo odpowiada temu nowotworowi, który został wycięty w 2019 roku, więc najprawdopodobniej mam jakieś komórki, które są nieaktywne, niewidoczne, niemożliwe do wykrycia, a jednak są. I w taki cudowny sposób dowiedziałam się o tym, czym jest port site metastasis, czyli tak zwana meta w trakcie operacji. Lekarze chirurdzy często na przerzut mówią po prostu meta. PSM, bo tak w skrócie też to się nazywa, jest powikłaniem po operacji i w przypadku nowotworów ginekologicznych, a szczególnie raka endometrium macicy, występuje on, uwaga, w przypadku populacji Włoch, bo to jest jedyny artykuł, do którego się doczołgałam, wynosi około 1 do 2%. To oznacza, że jest on bardzo rzadki. Najczęściej PSM, bo takiego skrótu będę dalej używać, występuje u pacjentów, u pacjentek, które mają naciek dużego guza podczas wyciągania laparoskopowego, czy chirurgicznego, czy robotycznego tego guza. Czasami jakieś komórki mogą się przedostać i stworzyć przerzut. Są pacjentki, które, i to jest ciekawe, bez względu na to, w jaki sposób zostanie wykonana operacja, i tak są w gronie ryzyka. Dlaczego? Nie wiadomo. Na jakiej podstawie w ogóle te pacjentki są w gronie ryzyka, a inne nie? Nie wiemy.
Ponieważ medycyna coraz więcej ma pytań, coraz mniej odpowiedzi. Nie jest to jakiś tekst piosenki, tylko jest to mój przypadek medyczny, przypadek myślę, że wielu kobiet, które nie wiedzą, co mają dalej zrobić. Bo tak na dobrą sprawę, jak to się stało, że nagle operacja pobudziła nowotwór, który był zamrożony, bo jak to się stało, że przy praktycznie zerowych możliwościach przerzutu podczas operacji ja ten przerzut mam. I tutaj wjeżdża pewna dywagacja po rozmowach z onkologami, po rozmowach z radioterapeutą, że najprawdopodobniej mój przerzut nie był tylko spowodowany tym, że miałam operację w 2017 roku, w 2019 roku, chociaż wtedy nie było otwierane powłoki brzuszne, ale być może to, co się wydarzyło podczas operacji, jest też dodatkowo spowodowane tym, że ja miałam endometriozę. Więc tak na dobrą sprawę czynniki, które trzeba wziąć pod uwagę, to właśnie endometrioza, to właśnie naciek po wyciąganiu torbieli, która wtedy była nowotworowa. Natomiast tak na dobrą sprawę nikt w trakcie nie wiedział, że to się wydarzy. Ja nagrywam ten odcinek kilka miesięcy po tym, jak się dowiedziałam o mojej diagnozie, z większym spokojem, ale też z może przeczesaniem internetu, by znaleźć jakiekolwiek informacje, jakiekolwiek dane, by stanąć do rozmowy partnerskiej z moim przyszłym chirurgiem, bo tak, histerektomia wydarzyła się we wrześniu, pod koniec maja miałam następną operację, niedawno miałam ziarninę, a następna operacja 1 października przede mną. Natomiast dla wielu z Was, które się zastanawiają lub czują, że histerektomia nie jest końcem, to tak, może być to początek, ale to też jest lepsze poznawanie swojego ciała. Przede wszystkim najgorsze i najtrudniejsze w tym wszystkim dla osób, które być może cierpią z powodu przerzutów pooperacyjnych albo w trakcie operacji, to jest moja wiadomość do Was. Bez względu na to, jaki chirurg za tym stoi, są okoliczności, których nikt nie mógł przewidzieć. I mój chirurg, który wyjmował tego nerwiaka, tak jak on powiedział, Dagmara, stawiam 50 eurocentów, czy tam 50 groszy na to, że jest to nerwiak i 50 groszy na to, że jest to blizna pooperacyjna, ponieważ jest to bardzo twarde.
I histopatologia <laughs> wróciła z tym, że jest to przerzut. Tak jak mówię, dla mnie w tym czasie też mniej nagrywałam, bo musiałam przejść przez cały proces tego, ile dla mnie znaczyło to, że tak na dobrą sprawę od nowa będę przechodzić moją onkologiczną historię. Moja onkologiczna historia trwa już 8 lat z przerwami. Mam wielki szacunek do wszystkich moich lekarzy, ale jak widzę lekarza, to jest mi gorzej niż lepiej. I nie mam żalu. Nigdy nie miałam żalu do żadnego mojego chirurga, ponieważ uczestniczyłam w wyborze mojego chirurga, terminu operacji i to ja godziłam się na to wszystko i ja świadomie wybierałam, no nie wybrałam mojej choroby, ale brałam odpowiedzialność za to, co się może wydarzyć. I tak na dobrą sprawę chcę powiedzieć do wszystkich, którzy w nieoczekiwanych okolicznościach znaleźli się po stronie bycia chorym na nowotwór, ale też do tych, którzy właśnie dowiedzieli się, że w trakcie operacji były przerzuty albo w trakcie operacji znaleziono przerzuty w nieoczekiwanych miejscach, które były nie do wykrycia przez diagnostykę obrazową wcześniej. Nie da się wszystkiego przewidzieć. Bardzo, bardzo chciałam kontrolować każdy mój ruch onkologiczny, każdy mój ruch w ogóle medyczny i za każdym razem im bardziej chciałam go kontrolować, tym bardziej czułam, że wszystko idzie ku jeszcze większej niewiadomej i jeszcze większej nieprzewidywalności. Za każdym razem myślałam, że to już jest koniec, że kolejna operacja, że kolejny zabieg, że kolejne leki prowadzą mnie ku temu, żyli długo i szczęśliwie, albo ona żyła długo i szczęśliwie. Natomiast tak się nie działo za każdym razem. Moja może historia jest dla wielu Was i po to też to nagrywam, pewnego rodzaju słuchowiskiem i podcastem osoby, która przeszła przez bardzo dużo. I mimo że mój nowotwór jest w stadium początkowym, on ciągle nie znika. Ciągle pojawia się w nowych miejscach, nie ma go, jest. Jest to zabawa w podchody z nowotworem i nie mogę się porównywać do pacjentów, którzy przechodzą przez systemowe leczenie przez wiele lat. Natomiast ja żyję w ciągłej niepewności.
ciągłej niepewności. I każda operacja w tym roku, w ciągu 12 ostatnich miesięcy, to będą 4 razy znieczulenie, w tym 3 duże operacje. I szczerze powiedziawszy, nie wiem, jaki będzie efekt końcowy. I myślałam, że po 8 latach mojej historii nowotworowej, im dalej w las, tym jaśniej, tym ten las znika, a tymczasem im dalej w las, tym dalej w las. Nagrałam też dzisiejszy odcinek po to, żeby osoby, które zostały zaklasyfikowane do tak zwanego rzadkiego przypadku nowotworowego, poczuły, że nie są same, poczuły, że tak na dobrą sprawę w historiach onkologicznych każda historia jest historią danej osoby i tego, jak nowotwór zachowuje się w danym ciele. Ja zawsze powtarzam, mój nowotwór jest nudny, przewidywalny na papierze. U mnie w moim ciele powoduje, brakuje tylko Wołoszyńskiego w zagadkach XXI wieku, bo tak na dobrą sprawę nikt z lekarzy już nie jest pewien, mimo że ten nowotwór powinien być już dawno za mną, tak na dobrą sprawę ciągle jest ze mną. I tak, nie wyglądam jak osoba na zdjęciach, która przechodzi przez leczenie nowotworowe. Nie wyglądam jak osoba, która ma nowotwór, ale mam nowotwór. Ciągle jestem w tak naprawdę inwestygacji. Co będzie dalej, nie wiem. Ciągle na pytania, które mają dać jakikolwiek spokój mi lub moim bliskim, większość z nich brzmi nie wiem. Dla tych, którzy przechodzą przez diagnostykę, przez jakiekolwiek spotkania z lekarzami, spotkania, bo mam wrażenie, że już na tym etapie, po 6 latach, po 4, po 5, po roku, ja częściej chodzę do lekarzy niż, nie wiem, do centrów handlowych, tak naprawdę. Mimo że mam bardzo wspierający, ogromny zespół lekarzy, połączony i złączony z kilku szpitali, to nadal czuję się bardzo w tym wszystkim zagubiona, to nadal potrzebuję czasu, to nadal wszyscy moi bliscy nie wiedzą o tym, to nadal ja dawkuję swoją opowieść, to nadal ja jestem narratorem mojej opowieści, tego jak mówię I opowiadam i tego, czym się dzielę. Dla wielu moich znajomych, którzy są zdrowi, to, przez co przechodzę, jest science fiction. To, że lekarze nie wiedzą, jest science fiction. Przecież powinni podjąć decyzję, przecież już powinnaś wiedzieć, przecież oni powinni wiedzieć, przecież przechodziłaś tyle badań i nic. I czasem tak naprawdę do następnego kroku, następnego badania, do następnej operacji. Czasami mam wrażenie, że jestem z tym nowotworem w jakimś związku i od randki do randki. Nie ma to już żadnego sensu. Ta historia jest naprawdę... Nie wiem, po co ona się pisze, ale być może pisze się, żebyście wy wszyscy, którzy też przez to przechodzicie w jakiejś namiastce, zrozumieli i poczuli, bo chyba to jest najgorsze, to osamotnienie podczas diagnostyki, podczas wizyt lekarskich, w poczekalniach i wszędzie indziej. Chciałabym tym nagraniem dodać Wam otuchy i powiedzieć, że wszyscy jesteśmy w procesie i najbardziej denerwuje mnie bycie w tym procesie, że był początek, a nie ma końca, gdzie według moich wszelkich matematycznych wyliczeń już dawno ten koniec powinien być. I ona, czyli ja, bohaterka tej całej historii, powinna już żyć życiem przypalonego kurczaka i innych nudnych opowieści. A jednak esencją wszystkiego są wizyty u lekarza, zadawanie pytań i ciągłe uczenie się o tym, że jestem 1% z możliwości wydarzeń na sali operacyjnej. I wierzę, że takich 1% jest dużo wśród osób, które mnie słuchają. Chylę czoła Wam wszystkim. Dobrego tygodnia.